Wojciech Orzechowski, witam Cię serdecznie w tym odcinku. Co zrobić, jeśli jestem zadłużony? Jak wyjść z zadłużenia? Jak stanąć na nogi? Zapraszam Cię serdecznie. Kiedy ja miałem takie problemy w 2000 roku, myślałem, że mam trzy możliwości do wyboru. Pierwsza była taka, żeby wyjechać za granicę i tam odrobić swoje długi. Druga, zatrudnić się w Polsce, ale to powodowało, że miałbym komornika do końca chyba życia na karku, ponieważ te długi sięgały blisko 500 tysięcy złotych. I była jeszcze trzecia możliwość, wymyśleć coś. Wymyśleć jakiś biznes, który sprawi, że odrobię te długi, pospłacam wszystkie należności i dalej będę mógł normalnie funkcjonować. To było nie lada wyzwanie. Długo zastanawiałem się nad tym, co mam zrobić i faktycznie poszedłem w to budowanie biznesu. Wymyśliłem pomysł, sprzedaż stron internetowych, usług hostingowych, pozycjonowania, potem namówiłem kolegę, przyłączył się jako wspólnik, zatrudniliśmy wielu handlowców i wiele, wiele, wiele lat budowaliśmy ten biznes, który oczywiście doprowadził mnie do końca tej ścieżki i faktycznie wszystko dobrze się skończyło, ale trwało to kilkanaście lat prawie. Natomiast dzisiaj jest o wiele więcej możliwości. Myślę, że też powinieneś pomyśleć o tym, aby w ten sposób działać. 3 lata temu poznałem Kacpra z Częstochowy, który miał trochę mniejsze długi, bo tam sięgające około 100 tysięcy złotych. I on wyjechał za granicę i zarabiał tam 15 do 20 tysięcy złotych miesięcznie, opiekując się starszą osobą, mieszkając z tą osobą, żyjąc tam, więc to były bardzo dobre warunki. Dosyć szybko mógł odrobić te zaległości i wrócić do Polski. Oczywiście wymyśleć dzisiaj coś to nie jest tak prosto. Dzisiaj mamy o wiele większą konkurencję niż kiedykolwiek w życiu wcześniej. 20 lat temu nie było takiej wielkiej konkurencji, było mniej przedsiębiorców, było mniej pomysłów. A jeszcze teraz, kiedy mamy internet, ta konkurencja jest o wiele, wiele większa. Sprzedawać cokolwiek jest bardzo trudno, ale z drugiej strony internet umożliwia Ci też szybkie wypłynięcie. Gdyby się okazało, że wpadniesz na pomysł i zaczniesz coś produkować, albo wymyślisz coś, albo jakąś aplikację, albo jakieś rozwiązanie, albo jakąś technologię, o wiele szybciej pójdziesz do przodu i o wiele szybciej nadrobisz te wszystkie zaległości. Największa wartość jest wtedy, kiedy Ty wkładasz ogrom pracy i niezależnie co robisz, czy inwestujesz w nieruchomości, czy pozyskujesz perełki, czy sprzedajesz swoją nieruchomość, trzeba dokonywać wielu prób sprzedaży czy pozyskania jakiegoś produktu. Ja też tak miałem, gdy zaczynałem sprzedawać strony internetowe. Przez 35 dni nic nie sprzedałem, ale chodząc od firmy do firmy wiedziałem, że złożyłem wiele, wiele ofert i czekałem tylko, aż któraś z firm się zdecyduje. To po prostu jest statystyka. Aż pamiętam taki dzień, 28 sierpnia 2001 roku, kiedy podpisałem 5 zamówień jednego dnia i to dodało mi skrzydeł. To pozwoliło mi uwierzyć w moje możliwości, w produkt i w działanie.
A później już popłynęło, 9 lat później przekształcaliśmy się w spółkę z o.o. Nasza spółka była wyceniana na 9 milionów, ale zobacz, to jest 9 lat później, czyli ile to ciężkiej pracy trzeba było w to włożyć. Tobie też życzę takiej intensywności i wytrwałości. Wiele osób zadaje pytanie: Wojtek, co ty byś zrobił, gdybyś stracił wszystko? No ja czuję się dobrym handlowcem. Jeżeli ty masz takie umiejętności, to pomyśl, co by było, gdybyś wylądował na bezludnej wyspie? Bo mi wystarczyłby tylko telefon. Skontaktowałbym się z producentami, usługodawcami, którzy mają problem ze sprzedażą swoich produktów. Dzisiaj, tak jak mówiłem, wyprodukować można wszystko. Gorzej jest ze sprzedażą. Więc jeżeli jesteś dobrym handlowcem, możesz pozyskiwać klientów w różnoraki sposób, a na pewno ci producenci, dostawcy firmy będą cię mocno wynagradzać. Handlowcy potrafią zarabiać i 30 tysięcy miesięcznie, jeżeli realizują bardzo wysoką sprzedaż. Pytanie, czy ty znasz taki produkt, który mógłbyś sprzedawać? Czy czujesz się dobrze w sprzedaży jakiegoś produktu? Pomyśl, co by było, gdybyś faktycznie wylądował na tej bezludnej wyspie, bo mi wystarczyłby telefon i ja dalej już bym zajął się sprzedażą produktów, pozyskiwałbym odbiorców, nawiązywał więzi, relacje. Wiadomo, nic się nie dzieje z dnia na dzień, ale na pewno może to być początek czegoś dobrego, początek czegoś przyszłego. Oczywiście są jeszcze inne możliwości, którym bym się dzisiaj przyjrzał. To są właśnie nieruchomości. Co ciekawego, nagrałem taki odcinek, taki webinar, który możesz nabyć w sklepie Rentiera, który opowiada o tym, jak startować w nieruchomościach z zerowym lub niskim wkładem własnym. Tak, nie przesłyszałeś się. Można dzisiaj inwestować w nieruchomości z niskim lub zerowym wkładem. Około 20% uczestników warsztatów to osoby, które nie miały kapitału, gdy zaczynały, ale wykazały się intensywną pracą, intensywnością w tej pracy, wykazały się kreatywnością i doszły do momentu, w którym zaczęły zarabiać naprawdę duże pieniądze, ponieważ posiłkowały się kapitałem obcym. Jest takie powiedzenie, że kapitał leży na ulicy, wystarczy go podnieść. Ja też kiedyś zastanawiałem się, jak to zrobić. Aż doszedłem do momentu, że faktycznie ten kapitał można pozyskiwać od obcych, no ale moja sytuacja jest inna. Może dzisiaj mam o wiele większe zaufanie do ludzi do mnie, którzy inwestują razem ze mną, którzy przyłączają się do wspólnych pomysłów, do moich pomysłów. Tworzymy spółki, inwestujemy. Ale ty, gdy zaczynasz jako osoba w ogóle nieznana w otoczeniu, no to faktycznie możesz mieć ciężko, ale nie możesz się poddawać. W nieruchomościach można inwestować na różne sposoby. Można odroczyć termin płatności, można zarezerwować nieruchomość i znaleźć kogoś, kto będzie zainteresowany tą nieruchomością i odstąpić mu prawa do tej nieruchomości cesją.
Można pozyskać kapitał od osób trzecich. U nas w społeczności mamy sporo osób, które inwestują w ten sposób, że łączą się w pary. Jedna wykonuje pracę, poszukuje nieruchomości, remontuje, potem znajduje klienta, sprzedaje, a druga właśnie inwestuje te pieniądze swoje. Co powoduje, że można dosyć łatwo i szybko obracać nieruchomościami za pomocą właśnie obcego kapitału. No, oczywiście jeszcze można ten kapitał pozyskiwać z banków, można pozyskiwać na wiele różnego rodzaju sposobów. A tych możliwości jest cała masa, ponieważ możliwości nieruchomościowe dają możliwe stopy zwrotu w okolicach nawet 100% rocznie, że przy użyciu własnego niewielkiego kapitału i posiłkując się zdolnością kredytową pochodzącą chociażby z kredytu hipotecznego, można podwajać ten kapitał rocznie. No tak, ale nie masz pieniędzy. No więc ten kapitał można pozyskać od innych. Jeżeli jesteś sprytny, jesteś kreatywny, wiesz, jak pozyskiwać nieruchomości, to mamy wiele osób, które mogą wyłożyć kapitał, jeżeli znajdzie się fajna perełka. Tylko oczywiście musisz należeć do takiej społeczności, a więc jeździć na różnego rodzaju spotkania, networkingi, nasze spotkania regionalne, konferencje, maratony, konferencje czy stowarzyszenia, kluby organizują takie spotkania, które pozwalają na wymianę informacji, doświadczeń, kontaktów. Musisz tam być, musisz pozyskiwać takie osoby. Jeżeli znajdziesz gdzieś fajną perełkę, my też możemy Twoje ogłoszenie opublikować u nas i być może nawiążesz współpracę z kimś, kto wyłoży kapitał. Nie jest to proste, nie jest to łatwe, ale jest możliwe. Dosyć szybko można zarobić na nieruchomościach kwoty rzędu od 50 do 100 tysięcy złotych przy jednej nieruchomości. Trzeba się wykazać tylko sprytem i ciężką pracą. Także zachęcam Cię serdecznie do tego, abyś przemyślał, żebyś zauważył, jakie możliwości są wokół Ciebie, co Ty możesz zrobić, podjąć jedno wyzwanie i następnie bardzo długo, ciężko pracować, a wtedy życie Cię wynagrodzi. Życzę sukcesów. Wojciech Orzechowski, przeprowadzę Cię za rękę przez cały proces inwestycyjny. Pozdrawiam.